Jak faktycznie wyglądało ubijanie kapusty? Ile tak się ubijało taką kapustę?
No trzeba było tak długo deptać tą kapustę, by wyszedł sok. I tego soku musiało wyjść sporo, żeby przykryło kapustę.
Zobaczcie Państwo, ja przepraszam, że przerwę, ale aż pan Kazimierz przerwał to szatkowanie. Już jest sok, mówi, że już sok idzie.
No bo boję się, że po prostu teraz palce pójdą.
Albo o właśnie, do kufla, tak, a pani będzie ubijała. O właśnie.
Żeby po prostu kapusta była dobrze, mocno ubita, bo tylko wtedy to gwarantowało, że proces fermentacji będzie właściwie przebiegał. O, na wierzchu zostało dwa trzy centymetry tego soku, należało to przykryć deszczułkami. Kamień, kamień nie kruszący się. I tak ta kapusta stała dwa trzy dni, już ją zaczynać gotować. Przy czym przy każdym, za każdym razem, jak się brało tą kapustę, to należało ten sok zebrać, zmyć.
Ja mam takie pytanie tutaj do pani, która nam ubija tą kapustę. Dobrze wyszatkowana, dobrze pan Kazimierz ją tam rachciachcia?
Bardzo dobrze. Bardzo fajnie się ją depta.
Bardzo fajnie się ją depta. Ja rozumiem, że... Ale proszę zobaczyć, jak to pani profesjonalnie robi. Wie, jak te nogi ustawiać w lewo, w prawo. Ja rozumiem, że to nie pierwszy raz. Nie pierwszy raz, tak? Do y, drugiej takiej czynności tradycyjnej, czyli do ubijania masła. Mieliśmy już właśnie sketch o ubijaniu. Pani Grażyno, ile mniej więcej może trwać proces taki wyrobienia masła? No, taki, mamy taką maślicę.
No, no dziś no w sumie dziesięć minut powinno wystarczyć, piętnaście na, na, na skrupienie i później zbicie y, masła.
Na zrobienie, tak?
To jest taki ubijak y, i on przechodzi przez śmietanę i przez te dziurki śmietana się przesuwa i to powoduje wybijanie się tłuszczu ze śmietany.
Mhm. I to jest y, ten proces skropienia.
To jest właśnie krupienie y, masła.
My teraz mamy dla naszych gości przygotowany konkurs, tak? Mamy przygotowany konkurs. E, drodzy Państwo, do wygrania są wartościowe nagrody. Będzie to konkurs dla par, dla osób dorosłych. E, status nas nie interesuje. Jakie Państwo macie koligacje, powiązania, to już bierzecie na swoje barki. Będziemy robić konkurs w ubijaniu masła. Trzy nagrody ufundowane przez Jasia Wędrowniczka. Dla zwycięzcy procesu ubijania masła jest nocleg ze śniadaniem w obiekcie Jaś Wędrowniczek. Dwie kolacje i nocleg ze śniadaniem w hotelu, w hotelu tutaj w Jasiu Wędrowniczku. Te wielkie słowa otuchy i wielkie brawa dla nich za odwagę. Jeszcze, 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 jeszcze większe.
Uwaga, czas, start.
Poszli, zaczynamy. Panie pomagają też. Panie też mogą pomagać, dokładnie.
We dwoje być. Tylko tego pragną i niczego.
No, żeby się później nie skończyło, że mężczyzna sam pójdzie na kolację, bo powie, ty mi nie pomagałaś, albo, albo na nocleg do hotelu.
Do góry nogami.
A który nadaje?
Obojętnie.
Obojętnie kto, tak? Kto w tym momencie ma większą siłę pracy, że pani jest taką ostoją, natomiast cała robota ciąży na panu.
Tak, Justyna trzyma, ja ruszam.
Bardzo, bardzo.
To jakże był kurczę u Zośki, to tak samo my robili. Mówię wam. Wyszło jak jasny pier. Zresztą żeście widzieli.
Obracam lewo i prawo. Jest gotowe. Bardzo proszę panią Grażynę, do zobaczenia. Bardzo pro... proszę sprawdzić drugą parę. Bardzo proszę pani Grażyno. Druga para tutaj też zgłaszała. Tu jest jedno zatwierdzone. Panie Janku, niech pan bardzo proszę zobaczy. Trzecia para też również nam zgłaszała, że jest gotowe.
Oczywiście, oczywiście, super.
A tutaj? Zwycięzcami jest nasza para. Ja tylko jeszcze raz przypomnę o imiona. Pan Wiesław i... I pani Ziutka. Wielkie brawa dla nich. Wielkie brawa dla nich. Drugie miejsce zajęli państwo, bardzo proszę. Pan Bogdan i pan Agnieszka. A trzecie miejsce w naszym konkursie pani Justyna i pan Marek. I pan Marek. Jeszcze raz wielkie, wielkie brawa dla nich, drodzy państwo.
Są prostsze metody, ale łaśniczka też jest szybka.
A kiedyś w życiu pan robił?
Pierwszy raz, pierwszy raz.
Bardzo serdecznie gratulujemy. I trzecie, trzecia nagroda, ale tak naprawdę to jest Bo to, co tutaj się prezentuje, to są naprawdę rzeczy zjawiskowe, rzeczy niepowtarzalne. To, co kiedyś gdzieś tam robiliśmy tradycyjnie, tak jak to masło czy kiszenie kapusty gdzieś tam w zagrodach domowych. A przed nami no, grupa Maruszynianki w spektaklu Staropolskie czy tradycyjne kiszenie kapusty według norm unijnych. Wielkie brawa dla nich!
Będziemy zakisić kapusteckę.
O, idziemy, idziemy.
No i dobrze, że się na stelo zesło, to nam sporzej pójdzie.
No.
No, uwinimy się Bartku. Mój obiecał, ze mną udepto kapustkę. No ale obiekcje ma jakieś.
Panie, mój majno zwichniętą nogę, no i pękniętą kość, ale żeby obiekcje? No i to przecież wstyd.
Takiego mam chłopa.
Baby, a mój chłop deptał w Brukseli brukselkę.
Co robi?
E, baby, e to nie pasuje, żeby baba deptała kapustę. Przecież co chłop, to chłop. A przy okazji nogi by se umył i gacie czyste przewdziął.
No. No i nie miał tego obiekcji.
No właśnie.
No ale skąd takiego chłopa wziąć?
Jo zaczynała? Z tym jo zaczynała?
No a kto? Będzie z na mnie gadać?
Idę, idę, bo to twój wymysł.
O, nie, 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 nie.
Jak nie, Jo nie.
To ty. Nie, nie zwalicie na mnie. Nie ma mowy, nie ma mowy.
Trzeba będzie powołać komisję śledczą
Cza? Tak.
O, czad.
w sprawie kudeł na nogach Krysinego chłopa.
Tak. Nawet my zwyczajne baby przy kapuście nie ma rady. Zamiast krajać równogłówki, urządzamy se pyskówki.
Przyniosła ci gacie. Wdziej ze na nogi zgodnie z normami Unii Europejskiej.
Kumosiu, powiem wam, gacie piękne.
No piękne, dziesięć euro kosztowały. Pomału se. Nie do broń. Dobre, no dobre, dobre, to dźwigajcie z nią.
Spódnickę z...
No, to by się nie wymienia.
To się, to się nie, nie, nie chce iść. No, dźwigajcie z nią.
Nie, nie
Nie, oddychaj na chwilę.
Ech, raj się jej zmieścił.
No, ale gacie pękły.
Ej,
Aście mnie króca ubrały.
Zgodnie z normami Unii Europejskiej, dla której mamy honor i zaszczyt należeć od dziesięciu lat.
Prosto opowiadał Gosiu.
Cymy to nie wiemy, tak się kapustę kisi. Z papierka będzie czytać, która noga do góry, która na dół. Widzę jak mus to mus, Boże. Przepisy, recepisy, instrukcje, obowiązek mycia ręce i nóg przed i po kiszeniu kapusty.
Maryś, a ty se nogi umyła?
A bajako?
A nie widziałaś?
Przecie u nas w wodociągu we wsi jeszcze nie ma. Pójdę sprawdzimy, co ma umyte, pomierzamy.
Sprawdzajcie, o, sprawdzajcie.
Nie żojdzę jej tu, kielo tu ma tam.
No powiem wam, że trzydzieści sześć, ale śmierdzą na czterdzieści dwa.